Defend GAP Max. Max to najlepsza opcja dla właścicieli nowo zakupionych lub mało używanych pojazdów, którzy chcą utrzymać wartość zakupu. Dodatkowo Max oferuje najwyższy limit ubezpieczenia i najszerszy zakres ryzyka objętego ubezpieczeniem. Max, pokrywając różnicę między wartością zakupu pojazdu a jego wartością rynkową obliczoną przez podstawowego ubezpieczyciela, umożliwia właścicielom odzyskanie pełnej wartości zakupu i środków na zakup zastępczego pojazdu w razie potrzeby w tej samej klasie. Uprawnienie klienta do korzystania ze świadczeń Max wymaga podstawowego ubezpieczenia w momencie wystąpienia zdarzenia objętego ochroną. Także i w tym przypadku jest to zazwyczaj polisa AC, chyba że szkoda może zostać zaspokojona z OC. Ochrona ubezpieczeniowa jest dostępna dla zdarzeń występujących we wszystkich krajach europejskich, w których obowiązuje podstawowe ubezpieczenie klienta z wyłączeniem Rosji. Max to produkt dostępny dla pojazdów osobowych o dowolnym przebiegu do 3500 kg i nie starszych niż 6 lat w dniu zawarcia polisy. Klienci mogą rozpocząć polisę Max do 120 dni od daty zakupu pojazdu i nadal korzystać z pokrycia pełnej ceny zakupu pojazdu. Defend GAP Max oferuje również najszerszy zakres ryzyka objętego ubezpieczeniem, w tym wypadki niezależnie od winy, kradzież oraz szkody powstałe w wyniku klęski żywiołowej. Polisy Defend GAP Max mogą być nabywane na okres od 1 do 5 lat i mogą oferować ubezpieczenie do 600 tysięcy złotych w stosunku do pierwotnej wartości zakupu, co jest szczególnie przydatne dla klientów posiadających droższe pojazdy. Tym samym w ramach naszej standardowej oferty maksymalny limit ubezpieczenia w przypadku szkody całkowitej wynosi 150 tysięcy złotych. I na koniec, jak w przypadku wszystkich produktów Defend GAP, nie przewiduje się udziału własnego.